Siemano widzowie, nagrywam dzisiaj po ciemku z uwagi na to, że jutro mam podwójną rundę, więc z rana nie miałbym czasu. Więc powiem wam tak, z tymi FM-ami, z IM-ami to jakoś to leci w miarę luźno, ale kurde z arcymistrzami to jest ciężko. Nie. Partia zaczęła się D4, przeciwnik zagrał D5. No właśnie gram z arcymistrzem. No i tutaj powiem wam tak, szykowałem się na E6. Szykowałem się na C6, szykowałem się na E6, skoczek F6, A6, szykowałem się na zwykły hetmański. Naprawdę mega dużo różnych wariantów tutaj sobie odświeżałem przed tą partią, dużo siedziałem. No i przygotowanie mi siadło tak do pierwszego ruchu, bo C4 <laughs> przeciwnik zagrał DC. No tego się niestety nie spodziewałem. Jeszcze tak z ciekawości sprawdzę, ale z tego co pamiętam, to on albo totalnie ani razu nigdy tego nie grał, a jeżeli grał, to może jakoś mało razy. No, tak, parę partii mu się zdarzyło, ale 99% no to były właśnie te rzeczy, które wymieniłem. No i to jest właśnie ciężar tej gry z arcymistrzami, że oni mają bardzo szeroki repertuar, no i ciężko jest wtrafić akurat w to, co byś chciał dostać. No więc wiadomo, że ja też w tym kierunku muszę iść. Ale tutaj poniekąd można powiedzieć się poszczęściło, ponieważ przeciwnik zdecydował się na goniec G4 i jeżeli śledzicie te moje nagrania, to pamiętacie, że jak grałem na turnieju w Bułgarii, to tam od takiego Holendra zebrałem niezłe lanie w tym wariancie. No i to mnie oczywiście zabolało, więc <laughs> później przysiadłem nad tym wariantem, żeby ogarnąć, jakie tutaj są takie typowe plany gry. Więc nie poszło to, czego się najbardziej spodziewałem, ale tak z grubsza wiedziałem, do czego dążę. Przeciwnik tutaj zagrał E6, to jest taka mała pułapka. Czasami grają C5, żeby podważyć centrum, no ale wtedy klasycznie wchodzi coś takiego. To warto mieć na uwadze. Stąd przeciwnik E6, ja zagrałem skoczek C3, przeciwnik A6. No i tutaj zdecydowałem się na ten właśnie najagresywniejszy plan działania, czyli H3, goniec H5, G4 i skoczek E5, czyli tą całą sekwencją zdobywam parę gońców. No z tym, że przez to jak zagrałem H3 i zagrałem G4, no to tutaj mój pionek H3 się teraz bardzo osłabił. Co za tym idzie, nie będę mógł zrobić roszady, no bo tego piona stracę, a też hetman będzie ciągle uwiązany do defensywy na G4, no bo przeciwnik na związaniu może mnie tutaj dojechać. W związku z tym Coś, czego nie miałem wcześniej na radarze, ale właśnie się dowiedziałem po tamtej przegranej, to goniec F1 z planem goniec G2. I to rozwiązuje wszelkie problemy białego właśnie na skrzydle królewskim, a mało tego, ten goniec bardzo aktywnie działa po długiej przekątnej. A, no tylko jeszcze wspomnę, że wiadomo, to co przygotowywałem konkretnie na tę partię, no akurat teraz mi się nie przydało, ale kiedyś się przyda, nie? Także nie była to jakaś strata czasu. No dobra, więc co tutaj przeciwnik zrobił? Przeciwnik zdecydował się zagrać wieża B8, żeby pionka po prostu zabezpieczyć. Ja się jeszcze zastanawiałem, co by było, gdyby tutaj wybił na D4 i planowałem po prostu ED i jak teraz wieża B8, to goniec F4. Atakuję wieżę i zdobywam piona. A jeżeli przeciwnik zagra hetman C7, to teraz chciałem zrobić roszadę z szybkim D5. Okazuje się, że te piony wyszły bardzo do przodu, ale mój król jest całkowicie bezpieczny i jest to ok. Więc taki tutaj miałem zamysł w razie co. No bo wiadomo, jak ja mam parę gońców, no to ja chcę otwierać tę pozycję. Przeciwnik zagrał wieża B8 i ja tutaj zdecydowałem się wybić na C5, czyli dalej dążę do otwierania tej pozycji. W partii przeciwnik zbił gońcem, gdyby zbił skoczkiem, to planowałem wybić na D8 i zagrać po prostu król E2 i grać taką końcówkę z parą gońców. No i znowu, jak pamiętacie może moją pierwszą rundę tego turnieju, no to tam byłem robiony tą parą gońców w końcówce, więc na własnej skórze poczułem, jak to jest duża siła, no więc stwierdziłem, że taka końcówka to jest idealnie dla mnie, bo tutaj będę oponenta grillował, a on turbo perfekcyjnie będzie się musiał bronić do końca partii, no gdzie wiadomo, że taka defensywa jest bardzo trudna. Więc przeciwnik zdecydował się zbić gońcem, no to ja postanowiłem tutaj pójść z pełną agresją, wrzuciłem G5. No i teraz tak, jeżeli przeciwnik zagra skoczek H5, to tego skoczka na H5 nie ma, tak? Ten skoczek się po prostu totalnie nie ma gdzie ruszać. Wrzucam skoczek E4, żeby pionka G5 zabezpieczyć i przeciwnik gra bez figury. Jeżeli zagra skoczek H7, to samo. Gram H4, ten skoczek totalnie zablokowany, więc właściwie jedyne odejście skoczek G8. No i ja teraz wpakowałem się na E4. Ten skoczek stoi tutaj bardzo aktywnie, czai się, żeby wjechać na D6, no a też zabezpiecza tego pionka z G5. Przeciwnik zagrał skoczek E7. I ja tutaj ustaliłem, że tego delikwenta trzeba by rozwinąć. W związku z tym wymyśliłem, że zagram goniec D2, zagram goniec C3, no i ten goniec bardzo dobrze będzie po tej długiej przekątnej działał. Zastanawiałem się też nad planem H4 z zamysłem zagrania H5. Natomiast co ciekawe, to nie jest tak cudowne, jak mogłoby się pierwotnie wydawać, bo przeciwnik nawet król E7 może zagrać i wcale to hetman H8 nie jest jakieś groźne. Także ta linia H w tej konfiguracji się do niczego nie przyda. Okazuje się, że w ogóle najlepszym pomysłem było najzwyczajniej w świecie zrobienie roszady. Przyznam szczerze, że podczas partii jakoś kompletnie tej koncepcji nie doceniłem. Wydawało mi się, że znacznie, znacznie lepiej będzie dla mnie zostawić tego króla w centrum, żeby zachować te możliwości ataku po linii H. Uznałem, że król będzie stał całkowicie bezpiecznie na F1 i właściwie nie widziałem powodu, żeby robić tę roszadę. Natomiast jak partia pokazała, ta linia H aż tak, ta zajęta linia H nie jest aż tak jakaś cudowna. Przeceniłem po prostu te możliwości ataku. No ale dobra, goniec D2 nie jest jakieś złe. Przeciwnik skoczek F5, goniec C3. No i goniec C7, czyli przeciwnik chce mi tutaj capnąć pionka. I ja zaplanowałem taki manewr H4. I teraz, jeżeli przeciwnik zbije na H4, no to wrzucam hetman G4. Teraz pionek G5 jest zabezpieczony. Jeżeli przeciwnik wybije na G2, wybijam, wybijam na H1. No i teraz rzeczywiście dojeżdżam przeciwnika, wpadając na H8, zgarniam piona G7 i wygrywam partię. Stąd przeciwnik musiał wybić wieżą i teraz jest bardzo podobnie, ale trochę inaczej, bo zauważcie, że w tamtej konfiguracji to hetmana miałem już tutaj. Jeszcze tylko cofnijmy się na moment, co jeżeli przeciwnik wycofałby skoczka, żeby tutaj bronić na G7. W ogóle tutaj gość się zaciął po tym moim H4 na 40 minut. Nie to, że coś, ja wcześniej też bardzo długo myślałem. Ja w tym momencie miałem chyba tam 36 minut, jeżeli dobrze pamiętam. Przeciwnik miał tam 59 i tak myślał, myślał i w pewnym momencie miał już 20 minut. Także już wiedziałem, że rzeczywiście jest tutaj potencjał w tym ataku, choć nie tak duży, jak mi się pierwotnie wydawało. Więc jeżeli chodzi o to skoczek F5, to ja planowałem zagrać hetman H3 z ideą taką, żeby wjechać na H8 i wrzucić wieżę do akcji. I później goniec H3, zbić na F5, zbić na G7 w dogodnym momencie. No, presja myślę, że jak najbardziej jest widoczna, więc coś takiego mi się bardzo podobało. Więc przeciwnik po długich obliczeniach zdecydował się na wybicie na G2 i rzeczywiście pozycja jest powalona, ale się trzyma. Także liczył, liczył mega, mega długo, ale dokładnie wyliczył, to trzeba mu oddać. Więc co on tutaj zagrał? Zdecydował się na skoczek C5. Ja zbiłem na C5. Liczyłem też posunięcie wieża D1. Ma to potencjał, ponieważ odcinam tutaj ucieczkę króla po linii D. No i teraz, jeżeli hetman C7, no to wybicie. No i tak, jeżeli zbiję gońcem, hetman H3, żeby wjechać na H8. Jak on się cofnie, żeby zabezpieczyć pionka, to i tak tam wjeżdżam. Wybijam na G7. No i tutaj, jeżeli chodzi o odejście królem, no to jest remis, bo cyk i cyk i ten król się nie ma gdzie schować. Więc ja podczas partii planowałem wycofanie tego gońca, żeby jeszcze coś pograć na wygraną, no ale przeciwnik ma hetman G4, więc rzeczywiście się to wszystko tutaj mu zgadza. Jeżeli natomiast zbiłby na C5, to jest trochę lepiej dla mnie, bo mogę wjechać na linię H z atakiem na wieżę. I tutaj okazuje się, że dalej jest w stanie się uratować, bo po wieża C8, hetman H8, goniec F8, goniec G7 jest znowu to hetman B4. No i znowu się okazuje, że ten mój król się po prostu na skrzydle królewskim nie ma gdzie schować. Więc no oczywiście remis mi się nie podobał. No i myślałem, jak tutaj stworzyć takie, wiecie, największe praktyczne problemy. No bo pozycja może i być równa, ale jednak jak jakieś tam się problemy oponentowi zrobi, no to być może się gdzieś tam posypie. A, miałem ten torów do... Dobra. Więc stwierdziłem, że skoczek C5 daje lepsze szanse, bo wrzucam teraz hetmana na H2 i cały czas mam tę wieżę na radarze. I teraz, jeżeli przeciwnik wieżą by sobie odszedł, no to już jest pozamiatane, bo gońcem atakuje z drugiej strony. I on nie ma hetman D6, żeby tego gońca obronić, a po król D7 wieża D1 jest pozamiatane.
Jeżeli natomiast goniec F8, to wchodzi wieża D1 i co ciekawe, no tutaj nie muszę się śpieszyć. Mogę zagrać A3. Dlaczego? Ponieważ jeżeli zagram hetman H8, no to przeciwnik gra hetman C5 i teraz gońcem tutaj wjechać nie mogę. Z tego też powodu najpierw zagram A3 i teraz już hetman H8 grozi z następnym goniec B4. A przeciwnik nie może zagrać hetman C5, no bo wisi mu ta wieża na B8, więc to już jest po prostu wygrane. A jeżeli zdecyduje się na jakieś A5, no, nawet goniec D6 i tędy po prostu wkroczę do akcji, a A3 jest potrzebne do tego, żeby przeciwnik tutaj nie miał szacha. Więc takie niuanse. No ale przeciwnik znalazł tutaj najlepszą defensywę, mianowicie hetman D6. I tutaj miałem fajny zamysł, mianowicie goniec E5. I tutaj przeciwnik w partii zagrał, no znowu najdokładniejsze, goniec B4. Ja taką mikropułapkę zostawiłem, bo hetman D3 może się wydawać super z ideą goniec B4. No i ten król w potrzasku. Natomiast tutaj leci taki wariant forsowny i na koniec wychodzę z tym wolnym, oddalonym pionem A. Oczywiście przy hetmanach na desce ta końcówka jest remisowa, bo mój król nie ma takiego totalnie bezpiecznego pola na szachownicy, gdzie mógłby się schować od szachów, no ale jednak praktyczne szanse na wygrywanie są. Na pewno on tutaj będzie musiał uważać, no bo wszelkie pionkówki są dla niego przegrane, bo ten wolny, oddalony pionek decyduje. No więc przeciwnik na to nie poszedł, zagrał goniec B4, król F1, hetman D3, król D1, poszło wieża D8, szach, no i tutaj zaczął przeciwnik grać niedokładnie. Zagrał król D7. No ja po cichu liczyłem na goniec F8, no bo teraz mogę wybić. Przeciwnik musi się cofnąć na D6. No i tutaj gość jest po prostu całkowicie sparaliżowany. W sensie ten hetman ciągle tutaj musi pilnować, no i ta wieża też za bardzo nie ma co robić, więc tutaj mam nawet jakieś tego typu zamysły. Także to by mi się bardzo podobało. Okazuje się, że najlepsze było król E7, co nie jest takie proste do wypatrzenia. Chodzi tutaj o to, że jest koncepcja wiecznego szacha. Na pierwszy rzut oka się to wydaje po prostu skrajnie idiotyczne, no ale tutaj właśnie <laughs> jest wieczny szach i mój król znowu się nie ma gdzie schować. Obaj tego nie widzieliśmy. W partii on zagrał król D7, Ja zbiłem na G7, wieża F8 i tutaj ogólnie obaj byliśmy już w dużym niedoczasie. No więc ta sytuacja mi się oczywiście podobała, bo jego król jest bardzo słaby. Więc ja tutaj zagrałem hetman F6 z zamysłem takim, że wjadę na F3 i zaatakuję na B7 oraz też będzie groźba wieża D1. Więc przeciwnik hetman D5, ja hetman F4. Teraz za to chcę wjechać na C7, więc E5, no i hetman A4. No i to jest, kurczę, taka pozycja. Ja wiedziałem, że tutaj no, musi być jakaś wygrana. Tylko po prostu nie umiałem jej znaleźć. I w partii poszło hetman B5, ja wybiłem na B5 i zagrałem wieża C5. Natomiast <laughs> tutaj zawsze dobra zabawa, co Stockfish mówi w takiej pozie. No i tak, Stockfish mówi tak. Zagraj hetman G4, król musi odejść na D6, żeby pilnować pole C7, żeby tam wieża nie wjechała. I E4. Po co? Nie wiem. <laughs> Ale to jest właśnie typowa różnica pomiędzy Stockfishem a człowiekiem, że no ja w takiej pozycji no nie liczę posunięcia E4. No dla mnie posunięcie E4 jest absurdalne. Nie widzę powodu, żeby to grać. No ale dla Stockfisha każde posunięcie jest takie samo i tutaj są konkretne linie, które udowadniają, że to jest bardzo dobre. A chodzi tutaj o to, że hetman nie może zasłaniać i zaraz po prostu dojeżdżam tego króla. No, E4 łatwiutkie <laughs> do znalezienia. A właśnie jeszcze śmiesznie, bo tam po partii ten podszedł do mnie Plat, ten arcymistrz z pierwszej rundy, co z nim grałem i tam zaczął mi dyktować, że a tam miałeś hetman G4, E4. Ja mówię, ale po cholerę E4. A ten no nie wiem, ale plus 6 było. <laughs> Także mi wyjaśnił. No dobra, więc co się tutaj wydarzyło z ludzkiego punktu widzenia? Wydarzyło się hetman B5, no i ja stwierdziłem, że dobrą opcją jest wybić i wieża C5. Policzyłem wariant taki. Wieża A8, wieża bije B5, król C6, żeby obronić pionka, wieża E5, wieża A2, wieża E7, wieża B2, wieża F7, wieża B6, żeby bronić na G6. Ale teraz mam szach, tu, tu i jestem pierwszy. No i wygrywam. Więc to sobie policzyłem. A, bo jeżeli przeciwnik... Jeżeli tutaj przeciwnik będzie chciał podejść, żeby zatrzymać pionka, to ja zagram F6 i pójdę sobie królem tutaj, zdobędę pionka B7, no i tam wiadomo, później łatwo wygrywam. Więc ja miałem ten wariant na uwadze. A, bo jeżeli przeciwnik nie zagra wieża B6, tylko tam gra B5, no to to musi być wygrane. To przyznam szczerze, że tego tak turbo dokładnie nie policzyłem, ale stwierdziłem, że Po prostu idę pionem G, idę pionem F, idę królem, no i jak tam przeciwnik dobiegnie do pola przemiany, to wtedy oddaję wieżę, no i sama wieża trzech pionków nie zatrzyma. Więc jakby to miałem na radarze, ale przeciwnik tutaj dokładniej policzył, ponieważ nie zagrał król C6, olał po prostu tego pionka B7 i to, czego ja nie widziałem, to jest posunięcie E4 i to rzeczywiście poszło w partii. To E4 jest bardzo silne. Wydawałoby się, że to jest taka głupotka, no bo osłabia sobie tutaj tego pionka, natomiast no, jest to potężne tak na dobrą sprawę. Ponieważ jeżeli zagram król G3, tak jak poszło w partii, to jest wieża A5. I teraz albo przeciwnik zabierze mi pionka G5, albo jak podejdę królem, to zabierze mi pionka F2. I wtedy moje pionki zostają izolowane i nie mam jak wygrywać tej pozycji. Natomiast jeżeli po tym E4 zagram B4, żeby przeciwnik nie miał ruchu wieża A5, no to teraz za to pionek F2 mi ciągle podwisa, no i znowuż nie ma jak tego króla niestety zaktywizować. No także tutaj rzeczywiście przeciwnik się wykazał precyzyjną defensywą. No, ja oczywiście tutaj nie odpuściłem. No i jeszcze przez 35 posunięć tutaj próbowałem w tej remisowej wieżówce przeciwnika gdzieś tam oszukać, ale nie, no to jest arcymistrz klasa, także tutaj w wieżówce nic mi się nie udało wyczarować. No po prostu dobrze się bronił, ciągle mi tutaj przeszkadzał, no i nic nie udało mi się wytworzyć. No i finalnie partia zakończyła się remisem. Także ogólnie no ogólnie spoko, ale jednak liczyłem na więcej. Ale w ogóle sporo się pozmieniało, bo jeszcze rok temu to bym się cieszył, że mi się udało z arcymistrzem zremisować, a teraz to mam niedosyt po takim remisie. To jest pewna różnica. No dobrze, także ogólnie partia ciekawa, mogło być lepiej, ale mówi się trudno, jest nauka na przyszłość. Jutro czeka mnie ciężki dzień, gdyż będą dwie partie jednego dnia, także dużo grania przede mną. No i cóż, naparzamy oczywiście dalej. Dobra, także jeżeli podobało Ci się to nagranie, to zostaw komentarz czerwie czerwika i widzimy się w kolejnej produkcji. Także dzięki za uwagę i pa pa!